Emocji na walkę, w której poznamy zdobywcę trzeciego miejsca. Stop! Odcięty naramiennik u Staszka. Trzeba to uzupełnić. Zbroja musi być kompletna. No po prostu strzelił rzemień. Sędziowie są też pomocą techniczną najczęściej. Chociaż leci z magiczną traperską torbą Janusz Giercuszkiewicz, a żeby szybko naprawiać zestaw naprawczy, tak jest! Mityczny zestaw naprawczy, trytytka znaleziona w okolicach Jerozolimy w czasach Baldwina IV. Święta trytytka tym razem pozostanie w magicznej kangurzej torbie Janusza. Amerykańskie rzemienie, tak jest, oraz ruszyli po tej szybkiej naprawie. Ach, i zwiększyli chyba tempo. Przyspieszyli tą walkę, proszę bardzo. Aj, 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 ładnie, ładnie to weszło teraz. I tu było cięcie za cięcie. Stop! Koniec walki! Wielkie, wielkie, gromkie teraz już absolutnie brawa. Radosław Kanios, Stanisław Kolasiński. 16-14. Walkę zwycięża i zdobywa trzecie miejsce w tym turnieju Radosław Kanios, Chorągiew Rycerska Księstwa Siewierskiego.